Najlepsze sprawdzone coinsy, bardzo dużo form płatności na każdą platformę do FIFA czternaście, piętnaście oraz szesnaście. Zapraszam do fifashop kropka p l. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Straight Outta Bieda na moim kanale. Moi drodzy, przypominam, że obecnie jesteśmy w lidze trzeciej. Mamy naprawdę bardzo dobry bilans, cztery zwycięstwa, jeden remis i jedną porażkę. Brakuje nam w tym momencie jakieś osiem punkcików do mistrzostwa Ligi trzeciej i mamy jeszcze do rozegrania cztery mecze. Także zapowiada się naprawdę pasjonująca końcówka sezonu i liczę na to, że w tym odcinku uda się zaliczyć trzy zwycięstwa. W poprzednim odcinku bardzo spodobał się składzie, który udało mi się zbudować i w dalszym ciągu niestety brakuje mi Rafaela Varana, który kosztuje dość dużą sumę, bo cztery tysiące. Czyli łatwo policzyć, że brakuje mi jakieś dwa i pół tysiąca końców, więc mam nadzieję, że w tym odcinku uda się zaliczyć właśnie taki profit, żebyśmy w końcu już w następnym odcinku przetestowali ten składzik, który wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Okej, właśnie zobaczyłem, że mam tutaj taki fajny buścik pieniężny tysiąc razy dziesięć, e, właśnie z katalogu E A i prawdę mówiąc to gwarantuje nam zakup Rafaela Varana pod koniec tego odcinka, nawet chyba w trakcie tego odcinka, na pewno w trakcie tego odcinka uda nam się kupić właśnie Rafaela Varana, także ja kupuję ten buścik i prawdę mówiąc jeszcze w trzecim meczu dzisiaj będziemy w stanie przetestować ten składzik już dzisiaj, także bardzo fajnie. Okej, moi drodzy, przypominam, że komentując oraz łapkując ten materiał bezpośrednio wspieracie rozwój mojego kanału, co bardzo motywuje mnie jako, jako po prostu twórcę, a dwa, że bardzo mocno przyczyniacie się do mojego przyrostu, e, miesięcznego i to jest mój kolejny przeciwnik, z którym rozegramy, e, kolejny mecz. Ba-, Balzakie! Balzakie! Także ja bardzo dziękuję za każdą łapkę, za każdy komentarz, który zostawicie pod tym materiałem. Tak jak mówię, to bardzo, bardzo mocno wspiera mój rozwój. Za co ja wam bardzo dziękuję, bo właśnie przekroczyliśmy osiemdziesiąt tysięcy subskrypcji i to jest jego składzik. Mamy tutaj Dybala, jest Aguero, jest Silva, ofensywny pomocnik ustawiony jako S P D, Yaya Touré. Kto gra z Silvą na S P D? Okej, moi drodzy, także zapowiada się kolejne arcyciężkie spotkanie, także ja dołożę wszelkich starań, żeby udało mi się wygrać, bo te trzy punkciki jakby nie było bardzo mocno mogą przyczynić się do rozwoju sytuacji w lidze. Okej, zagranie prostopadłe, Dimitri Payet, Dimitri Payet, uderzenie, słupek! Nie, Ashley Young jeszcze raz do środka, podaj, podaj, pyk, uderz, tak, dobij, nie, jakim cudem, wejdź, weszedł do bramki, co tu się stało, w ogóle co za akcja? Jak ta piłka nie została wybita przez mojego przeciwnika i jak to nie weszło za pierwszym razem, czemu on oddał ten strzał tak późno? Nie wiem, ale prowadzimy jeden do zera, to jest ważne. Okej, kolejne bardzo ważne przejęcie, podanie do danego Welbecka Kamandany, leci ile sił w nogach. Zejdźmy środka, teraz dośrodkowanie Anthony Martial, nie jest Navas, uderzenie! Navas! Jakim cudem! Gościu, kreskę siły ci dałem, gdzieś to walno, kurde, w niebo. Uderzenie siłowe, no nie. Boże, te strzały z dystansu są tak, kurde, O P w tej Fifie. No bardzo ładna bramka jakby nie było, ale tak są mocne te strzały z dystansu. Kurde, każdy strzał praktycznie kończy się bramką. No, no niestety, jeden do jednego. Okej, bardzo ładnie Anthony Martial, Danny Welbeck biega na dłuższy słupek, dośrodkuje to właśnie na niego. Welbeck z główki, uderzenie, no i bramkarz, no niestety, obronił to.
Dimitri Payet, uderzenie na bramkę, Payet! Czemu to strzał był taki słaby? Kurde blade. Okej, kończy pierwszą połowę, póki co jest wynik jeden do jednego. No i mamy takie dość zacięte spotkanie, praktycznie cała, cała po pierwsza połowa odbywa się no, w środku boiska. Sergio Aguero po pierwszym strzale zalicza pierwszą bramkę i teraz spójrzmy na statystyki. No mecz bardzo, bardzo wyrównany, także chyba remis jest zasłużonym wynikiem. Okej, Lewandowski w miejsce Dimitriego Payet. No bardzo ciekawa opcja, teraz ma trzech napastników z przodu. Kaj, czerwona kartka! Dziku, to jest faul na czerwoną kartkę od tyłu i to musi być czerwono. <laughs> Naprawdę, Aleksandro, przecież to był perfidny faul od tyłu. Jakim cudem on dostał za to żółtą kartkę? Spójrzmy na to jeszcze raz, o ile w ogóle FIFA nam pokaże ten faul. No i... No i to jest faul od tyłu, no to przecież to powinna być czerwona kartka jak nic. Antony Martial, Martial uderzenie siłowe, no i prosto w do bramkarza. Okej, świetna kontra leci, także się nie dziwię, jak stracimy tutaj bramkę na jeden do jednego, no bo czy na, na dwa do jednego, oczywiście, no bo przecież po co, po co mają wracać po rzucie rożnym, po co, powiedzcie mi, po co, jak, jak możemy przecież zostać sobie z akcją, no i, i właśnie tak zrobić, no kurde, wszyscy praktycznie zostali z przodu po tym rzucie rożnym. Oddaje strzał, po czym leci coś takiego, osiemdziesiąta czwarta minuta, przegrywamy na dwa do jednego, no naprawdę powroty z akcji tutaj są naprawdę genialne. No nie, nie ukrywam tego, że e, naprawdę wielki zapał mojej drużyny, że tak fajnie, fajnie i aktywnie wracali do tyłu. Moi drodzy, niestety przegrywamy ten mecz wynikiem dwa do jednego, no i co by tu dużo powiedzieć. E, strach wrzucać piłkę w pole karne, jak grając na taktyce standardowej, wrzucam piłkę w pole karne, daję strzał na bramkę i leci taka kontra, to to jest coś naprawdę niesamowitego. Um, no bo jak można, jak może zespół wracać w taki sposób do defensywy? Oni sobie po prostu biegli, jakby byli na porannym biegu, także świetna opcja. No i oczywiście jeszcze lag FIFA, także naprawdę dzień zapowiada się bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście, żeby nie było, żeby uniknąć bezsensownych spekulacji, ja nie płaczę o to, że przegrałem, po prostu mój przeciwnik miał bardzo fajną kontrę i ją wykorzystał. Tyle, że to był ewidentnie mecz na remis. Mecz był bardzo wyrównany, szła akcja za akcję, ja miałem swoje sytuacje, w których powinienem strzelić bramkę, on miał swoje, po których też powinien strzelić bramkę i niestety to był mecz na remis, po czym zostałem skarcony, no, no nie ukrywam, że przez FIFA, nie mówię, że to był handicap, bo mecz układał się równo dla mnie, jak i dla niego. No i po prostu szkoda, że straciłem tą bramkę w taki sposób. Okej, drugi mecz dzisiaj i drugi mecz składem z B P L. E, to jest skład mojego przeciwnika, ma tutaj Carlitosa, czyli Teveza oraz Dybale i oraz Pereira. Fajny składzik, nawet fajnie poukładany tego na, na obronie mamy połączenie tutaj Barcelony oraz Juventusu. Fajne, fajnie nawet poukładane to wszystko. Po pierwszym dość pechowo przegranym spotkaniu, no liczę, że w tym uda mi się odkuć i zaliczymy trzy punkty, bo jeśli nie, naprawdę bardzo ciężko będzie o mistrzostwo ligi, e, ligi, ligi trzeciej. Także liczę, że tym razem moja forma będzie troszkę, troszkę lepsza.
Okej, bardzo dziękuję za taki prezencik. Danny Welbeck. Nie! Czemuś ty gościu zbiegł do tyłu? Ja pierdzielę, co to jest? Jaki normalny napastnik zbiega do kurde do boku, będąc w polu karnym? No, no, no nie, no fizyka naprawdę tej FIFA jest genialna. Martial. Martial w dalszym ciągu przy piłce, Martial, czysta pozycja, Martial uderzenie, no i mamy jeden do zera. No kurde, ale co to jest za schemat w ogóle gry? Który napastnik ucieka z pola karnego, będąc praktycznie sam na sam z bramkarzem? No, no niebywałe. Początek bardzo podobny do poprzedniego meczu, niestety tamten e, przegraliśmy, także tutaj przydałoby się strzelić jeszcze jedną bramkę, tak żeby troszkę przypieczętować nasze zwycięstwo. Okej, świetne przyjęcie. Ashley Younga, come on. Youngi do środka. Pyk. Teraz do Welbecka, Welby, czysta pozycja, do Martiala, Martial, jeszcze raz do Welbecka, Welbeck, sweaty goal, tak jest, dwa do zera. W dwudziestej dziewiątej minucie mój przeciwnik, no taki troszkę, powiedzmy, że początkujący skiller, bo praktycznie nie rozgrywa akcji, tylko próbuje w pojedynkę przedryblować całą moją obronę i tak niezbyt mu to wychodzi. Okej, kończę pierwszą połowę, póki to jest wynik dwa do zera dla mojej drużyny, no i spójrzmy na statystyki, bo raczej będą chyba jednostronne z tego, co mi się wydaje, on nie oddawał chyba zbyt dużo strzałów, a jak oddawał, to jakieś takie strzał rozpaczy z dystansu, zaraz zobaczymy dokładnie, jak to wszystko wyglądało. Jak widzimy, Danny Welbeck na dwa strzały strzelił jedną bramkę. No i tak jak mówiłem, statystyki są jednoznaczne, mój przeciwnik oddał zaledwie jeden strzał, no i to było raczej strzał rozpaczy z tego, co pamiętam, bo nie, nie wydaje mi się, że był jakiś strzał, który stworzył jakieś większe zagrożenie. Ja pierdzielę, jakie lagi, no i patrzcie, jakie jest opóźnienie, kurde, daję mu, no, no co to się dzieje w ogóle w tym meczu, nie? A gość jest w stanie sobie dryblować i wszystko, nie? Właśnie to jest to, że mi się wydaje, że ta gra nie jest fair, dlatego pa, on jest w stanie zrobić wszystko, jest w stanie dryblować, podawać, a u mnie są takie przeciągi, że ja daję, kurde, w lewo, a on biegnie w prawo dalej. Uderzenie, no i nie, <laughs> dwa do jednego po drugim strzale na bramkę. No to jest niebywałe, no kurde, jak ta FIFA działa, no przecież kurde, no jakim cudem, w ogóle już tą piłkę miałem, po czym nagle ta piłka jakimś cudem wróciła pod jego nogi. Okej, Dimitri Payet do Martiala, Martial, technicznie Martial, uderz to i tak jest, trzy do jednego i to jest w pełni zasłużony wynik. No o to chodziło właśnie, kurde, ten mecz się tak dziwnie potoczył w drugiej połowie, no kompletnie nie mogłem sobie stworzyć żadnej sytuacji, znaczy jak sobie już stwarzałem, zazwyczaj one kończył się jakimś dziwnym przejęciem moich zawodników albo czymś w tym stylu. Także moi drodzy, mamy zakończenie tego meczu wynikiem trzy do jednego i w drugim spotkaniu udaje nam się zaliczyć w końcu e, trzy punkty. Przechodzimy oczywiście do trzeciego, no i teraz już możemy raczej e, kupić Rafaela Varana, który wzmocni nasz skład ten trzeci. No i powoli możemy się pozbywać tego składu właśnie z Serie A e, oraz Ligi Amerykańskiej. Także moi drodzy, udało mi się nabyć Rafaela Varana za kwotę cztery tysiące trzysta, no w porównaniu do innych e, prezentuje się bardzo dobrze, dlatego że ma osiemnaście kontraktów i dziewięćdziesiąt dziewięć kondycji, reszta była bardzo mocno wydymana z kondycji i miała mało kontraktów, dlatego w sumie chyba dobry zakup. Także tak wygląda ten składzik ostatecznie, no nie wszyscy mają dziesięć zgrania przez to, że są nie na swoich pozycjach, na przykład Mirallas, lewy pomocnik jest na lewym skrzydle, Fellaini, środkowy pomocnik jest na defensywnym pomocniku I na przykład właśnie ten Mertens, który jest na pozycji ofensywnego pomocnika, znaczy na pozycji środkowego napastnika, a ma kartę ofensywnego pomocnika, także jak troszkę pieniędzy się uzbiera, to wtedy jeszcze pozmienia nim kondycję i będzie super. Udało mi się wbić tym składem na sto procent zgrania przez to, że kupiłem trenera za dwieście ostatnich końców, które miałem. Przez to każdy ma, każdy jest teraz na dziewięć zgrania, no i to jest raczej bardzo dobra opcja. Więc y, możemy przejść do pierwszego spotkania tym składem, no i liczę, że będzie się nim grało e, bardzo dobrze. Okej, mamy trzeciego i ostatniego przeciwnika w tym odcinku, Konoplianka, Benzema, Martinez, to jest, e, to jest ofensywa Modric, Rakitic. Także moi drodzy, to jest test tego składu, zobaczymy jak się będzie nim grało. No wydaje mi się, że powinno się nim grać bardzo dobrze, bo na papierze wygląda no świetnie. Okej, super. Jeszcze raz. Ej, karny! Tak jest, jedenastka, czwarta minuta, no już miałem to wycofać piłkę do Hulka, ale na szczęście Alaba faulował w polu karnym. No i będziemy mieli jedenastkę. Najlepsze rzuty karne z nich wszystkich ma Axel Witsel, ale w sumie ja strzelę sobie to Hulkiem, bo już wykonywałem nim karne i strzela się nim bardzo fajnie. Także ja sobie spróbuję uderzyć w dolną część bramki. Uderzenie! I tak jest, weszła ta piłka między nogami bramkarza, już kurde, aż mi naprawdę się ciepło zrobiło, jak ta piłka leciała prosto w jego nogi. No ale na szczęście mamy jeden do zera. Okej, świetne podłączenie się z akcją Danilo. Pyk. Do środka. Teraz do Mertensa. Mertens. Czysta pozycja. Mertens faulowany. Halo, panie sędzio, dokładnie tak. Zróbmy sobie to tradycyjnie. Pyk, pyk i coś takiego. Fake shot i wysunięcie. Czemu taki długi rozbieg? Hulk. Podanie. Kurde, nie. Czemu ten Hulk ma taki długi rozbieg? Ja pierdzielę, zanim on nabiegł na tą piłkę, to ten już zdążył trzy razy wokół bramki obkrążyć. Karim Benzema uderzenie i broni to. Nainggolan. Nie tu! Chociaż kurde, Hulk jeszcze takie przyjęcie zawalił, no ja pierdzielę. To miał do Nainggolana pójść, nie do Hulka. Dobra, mam kilku wysokich zawodników, więc dośrodkujemy tę piłkę w pole karne. Jest tu Fellaini, nie uderza na bramkę, ale jeszcze będzie szansa. Nainggolan. Dośrodkowanie. Mirallas, uderzenie i będzie kolejny rzut rożny. Dobra, na przedpolu jest Axel Witsel. Zagranie właśnie niego ma bardzo dobry strzał z dystansu, ale przyjęcie za to bardzo słabe uderzenie Witsel i broni to. Po raz kolejny bramkarz. Po raz kolejny tak samo, no nie, nie próbuję się bronić przed tym, więc jeszcze raz uderzenie Witsela, no i znowu będzie rzut rożny. Trzeci albo czwarty z rzędu już. Zagranie na Mertensa, Mertens, czysta pozycja, Mertens do środka, karny, drugi. No jak to nie? Panie sędzio, no przecież to była jedenastka jak nic. Co tu się stało? Uderzenie i broni to Kiko Casilla, bardzo ładny. Kolejny rzut rożny, zagranie na Axela Witsela po raz kolejny. Witsel, tym razem to musi bramka Witsel, uderzenie, tak jest, dwa do zera. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. No i on się nie bronił przed tym. Dwa razy wykonałem tak samo rzut rożny i dwa razy, za trzecim razem już weszło. Znaczy dwa razy wykonałem i nie strzeliłem bramki, za trzecim razem już weszło. Także no to jest ewidentnie jego błąd, bo wiedział, w jaki sposób najprawdopodobniej będę to rozgrywał. No i po prostu nie próbował się obronić nawet. Także moi drodzy, kończymy ten mecz wynikiem dwa do zera, czyli na trzy mecze udało nam się zdobyć sześć punktów. Bardzo ładnie wszystko wyszło. Hulk na dwa strzały zaliczył jedno trafienie, z czego jedno właśnie było z rzutu karnego. Zawodnikiem meczu stał Kiko Casilla. No kilka świetnych parad właśnie w wykonaniu e, tego Hiszpana Witsel osiem cztery, dokładnie taka sama ocena jak i on. I do tego jedną bramkę dołożył no Axel Witsel właśnie po ładnym strzale z dystansu. Spójrzmy, jak to wyglądało wszystko w statystykach. Tak to wszystko wyglądało w statystykach. Mój przeciwnik oddał siedem strzałów, sześć celnych, nie strzelił ani jednej bramki. Ja na pięć strzałów, pięć celnych strzeliłem dwie bramki. Także bardzo ładna dyspozycja moich zawodników oraz moja. I takim oto sposobem brakuje nam zaledwie dwóch punktów i mamy zaledwie jeden mecz do wygrania, także musi to być zwycięstwo, żebyśmy walczyli mistrzostwo Ligi Trzeciej. Także moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie wspierać mój rozwój mojego kanału, stawiajcie łapki oraz komentarze, mogą być na jakiekolwiek komentarze. Wszystko pozycjonuje mój kanał troszkę wyżej, także ja wam bardzo dziękuję, ale też nie pogardziłbym komentarzami na temat mojego składu, na temat mojej gry. Jeśli macie jakieś, jakieś słowa wsparcia, jakieś słowa rad co do tego, jak lepiej rozgrywać mecze albo jakich zawodników kupować do moich składów, dawajcie info w komentarzu. Widzimy się pod kolejnym materiałem. Do zobaczenia i siema!
Now how that baby from the eighties got this generation crazy? Cause good music rock, boy, you think I was with Shady.